Radio Katowice.
Tak, to poniedziałek z Polskim Radiem Katowice, poniedziałek powyborczy, warto to nakreślić. Wciąż jeszcze wracamy myślami do tego, co wydarzyło się wczoraj. Jadwiga Wiśniewska, Prawo i Sprawiedliwość, poseł do Parlamentu Europejskiego jest naszym gościem. Poseł nadchodzącej kadencji także.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam Państwa. Tak, mam mandat, byłam liderem listy Prawa i Sprawiedliwości. Z tego, co pokazują sondaże, jeszcze dwie osoby z naszej listy też wezmą mandat, więc mamy bardzo duży progres, bardzo piękne zwycięstwo.
Gratulacje pani, ponad 400 tysięcy głosów w tym okręgu. No wynik taki, który spodziewała się pani?
Powiem szczerze, że przede wszystkim ja jestem bardzo wdzięczna mieszkańcom naszego województwa, którzy mi zaufali, z którymi spotykałam się nie tylko w tej kampanii, ale przecież ja ostatnie lata bardzo mocno pracowałam w całym naszym województwie. I to jest, myślę, to nasze zwycięstwo, to jest sukces wszystkich, którzy na tej liście pracowali. Sukces też ludzi, którzy pracowali w tej kampanii, wolontariuszy, wspaniałych ludzi, którzy jeździli, wieszali banery i tych z Państwa, którzy serdecznie te banery przyjmowali i wywieszali na swoich płotach. Wynik jest naprawdę oszałamiający. Powiem, że nie spodziewałam się, że będę miała ponad 400 tysięcy głosów. Bardzo się tym cieszę, ale jestem też bardzo Państwu zobowiązana i zapewniam, że zrobię wszystko, żebyście Państwo mieli takie poczucie satysfakcji, że osoba, którą obdarzyliście zaufaniem, nie zawiedzie.
Wczoraj o godzinie 21 wiedzieliśmy według badań Exit Poll sondażowni Ipsos, że to 3% przewagi w skali ogólnokrajowej. Teraz okazuje się, że to 7%. A te wszystkie sondaże, które były podczas kampanii wyborczej, pokazywały, że z Koalicją Europejską idziecie praktycznie równo. No i tutaj coś się wydarzyło chyba pod koniec tej kampanii, że Prawo i Sprawiedliwość uzyskało taką przewagę.
Ja zawsze z wielką rezerwą podchodzę do sondaży, bo uważam, że takim momentem najważniejszym jest dzień wyborów. To wtedy wyborcy decydują, mają ten mandat demokratyczny w swoich dłoniach i to jest ten moment. My zwykle we wszystkich kampaniach byliśmy niedoszacowani, ale kiedy spotykałam się z mieszkańcami województwa śląskiego i czułam naprawdę tyle pozytywnej energii, takie ciekawe i fajne rozmowy o Polsce, o przyszłości naszego województwa, czułam, że ta fala rośnie i że będzie bardzo dobrze, a jest znakomicie. Przed nami jesienne wybory, więc my Te wybory traktujemy jako wstęp, jako preludium do tych jesiennych wyborów, które są bardzo, bardzo ważne, bo tak jak te zadecydowały o przyszłości Polski w Unii Europejskiej, to te jesienne wybory zadecydują o tym, czy ta dobra zmiana, którą wprowadzamy, czy to dążenie do tego, żeby Polacy osiągnęli europejski poziom życia, będzie w naszym zasięgu.
A jak to teraz będzie wyglądać w przyszłej kadencji w Europarlamencie? Bo już teraz wiemy, że socjaldemokraci i chadecy będą mieć tych mandatów mniej niż ostatnio.
Jakoś się tym nie martwię. Zdecydowanie trzeba powiedzieć, że Chadecja przegrała, tak jak w Polsce przegrała Koalicja Europejska. Proszę zwrócić uwagę, że z tych danych, które teraz spływają, my mamy 27 mandatów, Prawo i Sprawiedliwość, a Koalicja Europejska ma 19 mandatów, więc ta różnica między nami jest duża. Jak się to przełoży na parlament? Wygląda na to, że Prawo i Sprawiedliwość będzie miało najliczniejszą delegację w Parlamencie Europejskim z jednej formacji politycznej. Do tej pory parlament skręcał bardzo mocno, mocno na lewo, a więc możemy powiedzieć tak, że Europejczycy pokazali, że oni nie chcą tego ideologicznego, lewicowo-liberalnego skrętu, więc jestem przekonana, że ten Parlament Europejski będzie po prostu bliżej ludzi, bliżej Europejczyków.
No to pani poseł, czekamy na efekty państwa pracy wszystkich europosłów, których wczoraj wybraliśmy. Będzie na to czas, będziemy zapewne rozliczać w kolejnych wyborach, no ale tak jak pani poseł wspomniała, był to wczoraj bardzo ważny dzień i zobaczymy, jak to potoczy się dalej. Pani Jadwiga Wiśniewska, Prawo i Sprawiedliwość, poseł do Europarlamentu, była naszym gościem.
Ja jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim Państwu z całego serca gorąco dziękuję za głosy, za poparcie, za życzliwość.
Radio Katowice.